Halo, halo, dzień dobry. <clears throat> Witam w ten piękny, malowniczy poranek. Dzisiaj chciałem Wam pokazać antenę ee, Beverage. Antena do mm, odbioru krótkich fal radiowych oczywiście. Zrobiona na prędce w ciągu kilkunastu minut. Proszę bardzo. A antena służy do e, odbioru fal radiowych na, e, na fal, fal radiowych na częstotliwościach krótkofalowych. <clears throat> Świetnie spisuje się na paśmie osiemdziesięciu metrów, radioamatorskim paśmie osiemdziesięciu metrów oraz stu sześćdziesięciu metrów, czyli tak zwane pasma krótkofalarskie. E, bardzo prowizorycznie powieszona na szybko, ze względu na, jak widzicie, warunki zimowe. Cała antena e, będzie przebudowana, jak będą ku temu warunki e, sprzyjające warunki pogodowe, czyli bardziej na, powiedzmy, e, wiosna, jesień, lato, jesień. Zechcę tutaj dać e, już ładne słupki do tego, ustabilizować to wszystko. Całość ma trzysta dwadzieścia, trzysta metrów długości obecnie, na prędce zrobione. Wysokość zawieszenia to jest e, przeciętnie około dwa metry. dwa metry, dwa dwadzieścia zalecane. E, świetnie, świetnie pracuje, powiem tak, stacja jest, ona jest w kierunku, akurat ukierunkowana w kierunku, ukierunkowana, skierowana w kierunku Polski, Europy właściwie, więc e, stacje z Polski są tu słyszane lokalnie, także po tej części, w tej części świata, no co jest dość dużym, że tak powiem, e, e, wyczynem na, na tych pasmach oczywiście niskich. Tak, <clears throat> planuję przedłużenie tej anteny jeszcze o dwadzieścia metrów, czyli o, na trzysta dwadzieścia metrów, ze względu na to, żeby lepiej pracowała w paśmie stu sześćdziesięciu metrów, czyli e, na częstotliwościach jeden sześć, jeden osiem megaherców, jeden osiem megaherców, jeden dziewięć.
E, aczkolwiek i tak są słyszane. Jest tu tutaj dużo słyszanych stacji właśnie z Europy, niemieckich, stacji z Bałkanów, e, rosyjskie stacje, które mnie bardzo cieszą tutaj. Może niekoniecznie w, Pol- w Europie, ale tutaj akurat rosyjskie stacje są jakimś takim miernikiem wydajności tej anteny. O. No bardzo prowizorycznie, tak jak widzicie, na słupkach, szybciutko. Chciałem po prostu tak naprawdę wypróbować ten kierunek. Czy ma sens, ma sens e, e, budowanie anteny w tym kierunku, aczkolwiek, aczkolwiek stwierdzam w stu procentach, że jak tak, jak najbardziej ma sens. Mało tego, zrobię ją jeszcze, mam kilka na to, mam kilka dodatkowych pomysłów na nią, w jaki sposób ją ulepszyć. O, tutaj właśnie już jesteśmy na tym etapie blisko trzystu metrów, więc ona sobie zjeżdża delikatnie w dół e, na poziom z rzędu metr sześćdziesiąt aż do samej ziemi, żeby nie psuć jej charakterystyki. E, tak. I tutaj zaraz dojdziemy do tego. O proszę. Tak wygląda wschód słońca. Nie wiem, która tam godzina jest, chyba siódmej rano. Tak, i tutaj jesteśmy właśnie przy, przy samym końcu tej anteny. O. Gdzie jest, o proszę, jakiś bażant przy okazji. O, uciekł. Gdzie ona jest uziemiona. Przy, przytkane to jest, przytkane to jest kamieniem, nie chcę tego ruszać. To jest wszystko prowizorycznie, tak jak mówiłem. Dlatego, że nie było czasu już. Nie było czasu. Zima niestety tutaj jest długa, więc nie było czasu ani możliwości, żeby żeby e, zrobić to estetycznie, ładnie i przyjemnie. Aczkolwiek ponoć e, <laughs> ponoć, no tak jest. E, najlepiej zawsze pracują e, prowizorki. I to możemy do takiego, tą antenę możemy do takiej prowizorki, że tak powiem, zaliczyć. Tak. Proszę bardzo. No, mam tu możliwości powieszenia w różnych kierunkach. Pierwszym kierunkiem, że tak powiem, testowym była Europa. No, ze względu na sentyment może.
Stamtąd pochodzę, więc tak to wygląda, aczkolwiek yy, mam generalnie możliwość po, powieszenia anteny w każdym kierunku yy, świata, pełnowymiarowych, Beverage. Nawet, nawet tutaj i pięciokilometrowych, <laughs> jakby była taka potrzeba. Tak to wygląda. Fajno, dziękuję ślicznie. Może, jeżeli się to komuś podobało, jeżeli, e, proszę o łapkę w górę. Jeżeli nie, i tak to robię tylko i wyłącznie dla siebie. Pozdrawiam i do następnych e, filmów.